Jesteś gotowa, Elis? Jasne, że tak. Jeszcze chwilka potrzebuję bojowego makijażu. Proszę. A teraz otwieramy. O rany! Mam tu ostrą papryczkę. Zawsze to ja mam pecha. A ja jestem szczęściarą. Uwielbiam truskawki. Jak one pachną! Będę je maczać w czekoladzie. Spróbuję. Mmm, to jest pyszne. Ojej, co zrobić z szypułką? Oj, przepraszam, Elis, to był wypadek. Truskawki na mnie czekają, Zobacz, co bardzo potrafię. Hop, to nic wielkiego. Ale ekstra, podnieśmy poziom trudności. Cztery całe truskawki. Jedziemy. Oj! Ojej! O, rany! Coś poszło nie tak. Czekolada nie smakuje już tak dobrze. Przestań się śmiać! Jedz swoją paprykę! O, fu. Muszę to zrobić szybko. Okej, okay. więcej czekolady i będzie, co ma być. Dobra, po prostu połknę to bez przeżuwania. O fu, nie! Moje usta po prostu płoną! Coś się zbliża. Aj! Ja wręcz oddycham ogniem. Uwaga! Ostrożnie! Aj! Muszę natychmiast ochłodzić usta. Ojej! Uff! Czekolada sprawiła, że czuję się lepiej. Ups! Ups! Przepraszam, Lili! Nie szkodzi! O nie, w co zamieniłeś moją ostatnią truskawkę? Teraz to tylko popiół. Okay. Zacznę pierwsza. Ojej, skitesy! Mm, moje ulubione! Jagodowe. A ty co masz? O, mamo! Czy to surowa ryba? Jako na cuchnie. Zaraz zwymiotuję! Dlaczego to ja mam zaczynać? Ma no jest taka ohydna. Co? co? No i z czego się śmiejesz? Chcesz kawałek? Ja też nie chcę. Dobra, nic na to nie poradzę. Idź popływać w czekoladzie. Zaczynam. Aj! Ups, przepraszam, Elis. Nie trzeba było mnie straszyć. Tu muszę ją zjeść tak szybko, jak się da. Na raz. Gotowe! Ojej! Coś nadchodzi! Fu to było okropne! A co ja mam zrobić z tymi wszystkimi cukierkami? Mam pomysł. Włożę je do miski. Właśnie tak. Teraz nabiorę czekoladę łyżką. Nawet nie proślili. Nie ma mowy. Dam więcej czekolady z wierzchu. O tak, to jest takie dobre. Po prostu pyszne. Jakie apetyczne. Myślę, że Elis nie zauważy, jeśli wezmę miskę. Przestań. Oddaj to. Hej, co ty wyprawiasz? Lily, co zrobiłaś z fontanną? Nie ma mowy. Teraz jest moja. Dobrze ci tak. Zaczynamy! O, masz tort? A ja mam burgera! Ekstra! Wow, uwielbiam torty! Ej, Lili, ręce precz od mojego ciasta! Wielka mi rzecz! Chodź tu, burgerze. Zamierzam zanurzyć cię w czekoladzie. Właśnie tak. Spróbujmy. Mm, wyszło tak sobie. Hmm, po prostu zdejmę bułkę umaczaną w czekoladzie. Teraz zjem wszystko. Najpierw warzywa. Mmm, pyszne. Teraz ser. Mmm, też dobry, uwielbiam ser. O tak, jaki smaczny kotlet. Przegryzę go liściem sałaty. A teraz możemy maczać bułeczkę w czekoladzie. No, tak jest o wiele lepiej. Mm, miałam rację. Właśnie takiego czekoladowego burgera chciałam. W porządku Eli teraz ty. Okej, okay, tylko jak się zabrać do tego ciasta? Mam pomysł. Pokroję go na kawałki. Tak? Tak. Więcej kawałków. Tak będzie o wiele wygodniej. Zanurzę go w czekoladzie. Ale to będzie pyszne. To najlepsze połączenie. Uwielbiam torty. Nie, nie, Lili, już zjadłaś swoje. Ci wózka. Dam ci nauczkę. Razem z moim ostrym sosem. Dodam go do czekoladowej fontanny i zobaczymy, jak ci posmakuje Twoje ciasto. O, tak, zaraz będzie show! Ojej, co jest z moim ciastem? Dlaczego tak bardzo mnie piecze? Muszę natychmiast czymś zabić ten ostry smak. Ojej, napiję się jeszcze z fontanny. Jest coraz gorzej. Nie mogę wytrzymać. Chyba przesadziłam. Muszę ją ugasić. Przepraszam, nie miałam wyboru. Widzę, że czujesz się lepiej. To było nawet zabawne, muszę to przyznać. Mogę być pierwsza? Proszę. Dzięki Elis. Co? Cytryna? Nie lubię kwaśnego. A ty co masz? A ja mam słodycze. Co za fart? Nie chcesz zacząć? No dobra. Mm, to pianki. Pokryję je czekoladą. Ale apetyczne. O, trzeba też dodać posypkę. Z jednej i z drugiej strony. To jest wspaniałe, spróbuję. Mm, to jest takie dobre. Podejślili. Zostaw mnie samą z moimi słodyczami na patyku. Wow, to jest po prostu obłędnie pyszne. Chodźcie słodziaczki, czas na kąpiel. Jakie to urocze. A teraz? A teraz dodam jak najwięcej czekolady. No i jeszcze posypka. Mmm, to najlepsze smakołyki w historii. Nie mogę się wręcz oderwać. Pyszności. Dany Lili, nie graj na zwłokę. Ta. Ojej, to jest takie kwaśne, że ściarki przechodzą. Mam nadzieję, że czekolada to naprawi. Dobra. Wezmę się w garść. Mam pomysł! To jakiś ptak? I cytrynki robią wypad! Dobra, dobra, nie da rady cię oszukać. Zaraz je zjem. W porządku. Po prostu muszę je połknąć. Dam radę, dam radę. Mm, jakie to kwaśne. Płasz mi usta wykręciło. Ojej. Nie płacz, Lili, to przecież tylko cytryna. Pudełko z narysowanym kluczem. Na co czekamy? Szybko wyjmijmy klucz ze skrzynki. Niech los zdecyduje, która z nas włoży tam rękę. O kurczę. Po co ja się zgodziłam? Będę musiała sama zdobyć klucz. A jeśli oprócz klucza w pudełku jest coś przerażającego, coś mokrego, śmierdzącego, dlaczego to tak cuchnie rybą? Dobra, muszę się wziąć w garść i wyjąć ten głupi klucz. O nie, to nie jest klucz, to ryba! Nie ma się co stresować, jest słodziutka. A ja w końcu wzięłam klucz. Szybko otwierajmy. Patrz! Zacznijmy od pierwszej pomarańczowej szafki. Mam nadzieję, że w środku jest coś fajnego. Ty. Nie, bomba wcale nie jest fajna. Musimy uciekać. Czego się tak boisz? Bam! Bomba! Biejemy. Nie ruszę się, mam pomysł, ale najpierw potrzebuję nożyczek. Gdzieś tu je mam. No, są. Teraz trzeba tylko przyciąć odpowiedni kabelek. Najważniejsze to zgadnąć, który. Niech będzie czerwony. Uff, udało się. A, i za szybko się ucieszyłyśmy. Teraz całe jesteśmy zakopcone. Nic się nie stało. Widziałam, że masz szczopkę. Można się nią wyczyścić. Elis, skończ już z tym. Czas na następne pudło. A I tym razem twoja kolej. Tak się boję. A jeśli tam jest coś, co może ogryźć mi palce? Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Myślę, że to coś normalnego. O, to żelkowy liś! Wow, można z łatwością znaleźć w nim klucz. I właśnie to zrobiłam. Yeah! Pospiesz się i otwórz drugą szafkę. Fioletowy klucz, czyli fioletowa szafka. Przy okazji to mój ulubiony kolor. Ojej, ale pech. Teraz cała się błyszcze. Czy to źle? Zobacz, jaki ładny jest ten brokat. Znakomity na powieki. Lepiej się pospiesz i zdobyć następny klucz. Rzeczywiście, najwyższy czas. Ostatnim razem był słodki miś. Może tym razem też mi się poszczęści. To dziwne. W środku jest coś o bardzo nietypowej fakturze. Ciekawe, co jest w środku tej kulki. Super, jest i klucz! Niebieski, czas otworzyć więc niebieską szafkę. Może tym razem będzie coś fajnego do jedzenia. Interesujące. Sprawdźmy. Jakiś sznurek? Co się stanie, jeśli go pociągnę? Ale super! Niebieskie kuleczki spadają z nieba! Za mało, Lili, Chcę więcej! Ciągnij! Nie ma problemu! Super! To prawdziwa kuleczkowa ulewa! Ekstra! Czas na kolejny klucz! Tym razem to ja będę grzebać w pudle! Mam nadzieję, że mi się poszczęści i w środku będzie coś smacznego! Po szybciej! Okej, okay. Okay, tylko tym razem na talerzu jest coś bardzo nieprzyjemnego! Ach, to robaki! Lili, zdejmij mi to, nie cierpię robaków! Uff, spadł, już myślałam, że mnie zje. Użyj różowego klucza, żeby otworzyć różową szafkę. Ciekawe, co w niej jest. Ach, teraz jestem cała w pianie. Dlaczego się śmiejesz? Dla ciebie też trochę mam. Daj spokój. Pianka też jest całkiem fajna. Myślę, że nadszedł czas, abym zdobyła następny klucz. Zielone pudełko oznacza, że. Wkrótce otworzę zieloną szafkę. Pozostaje tylko znaleźć zielony kluczyk. W środku jest coś dziwnego. Krokodyl? Wąż? To niemożliwe. Zobaczmy, co to jest. Fuj, ropuchy się nie spodziewałam. Jest taka brzydka. Ale to nie jej potrzebuje. Muszę znaleźć kluczyk. Mam go! Elis, jesteś gotowa na zieloną szafkę? No to do dzieła. Piekawe. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałam. Co się stanie, jeśli naciśniemy przycisk? Sprawdźmy. Wow, to są prawdziwe pieniądze. Zaklepuję, są moje. Ty masz już fajny pistolet. Jestem gotowa wdychać ten zapach w nieskończoność. Świetny z nich wachlarz. Gorąco tu. Ej, ta kasa jest moja. Alice, mam dla ciebie coś lepszego. Czas na kolejny kluczyk. Oby nie było tam czegoś paskudnego i obrzydliwego. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. No i proszę, tym razem znowu jest tam coś ohydnego. Przypomina surowe jajka. Muszę jak najszybciej znaleźć klucz. Nareszcie. Lili, czas na żółtą szafkę. Może ty chcesz ją otworzyć? Oczywiście. Nie mam mowy, spadaj, to moja szafka. Mam przeczucie, że tym razem w środku jest coś naprawdę fajnego. Tak, tak, rzeczywiście bardzo fajne. Teraz wyglądasz jak żółty kurczak. To nie jest śmieszne. Zamiast się nabijać, lepiej idź po klucz. Oby mój klucz był schowany w czymś pysznym. Sprawdźmy to. Chyba znowu mam pecha. Jest tam coś śmierdzącego, A może mi się tylko wydaje, o, tak wydawało mi się to przecież zielone żelki! Uwielbiam je. Mia, Pojadłam żelków, teraz mogę wyciągać klucz. Bingo! Otwieramy następną szafkę. Może jest w niej coś słodkiego. Przycisk. Mogę nacisnąć, proszę. No dobra. Kura. Ciekawe, co się wydarzy. Nuda. To tylko przycisk. Nic nie dali. A może jednak? Dlaczego ty naciskałaś przycisk, a to zielone coś jest na mnie? To niesprawiedliwe. O, nadeszła moja kolej na wyciąganie klucza. Ciekawe, co tym razem jest w pudełku. Okej. Okay. Co włosy? Czy coś podobnego? Aj! Jakie paskudne! Jakie brzydkie! Dlaczego rzuciłaś nimi we mnie? Zaraz Ci pokażę. O, a oto i klucz. Szarym kluczem otworzę szarą szafkę. Może w przedostatniej będzie nareszcie coś dobrego. Sprawdźmy. Lili, patrz, to Huba Buba. Po jednym opakowaniu dla każdej. Nigdy wcześniej nie widziałam srebrnej gumy. Ciekawe, jak smakuje. Jest dobra. O, i śmiesznie barwiusta. Ostatnie pudełko. Ciekawe, czym nas zaskoczy. Wow, chipsy. W końcu coś zjem. Zdecydowanie nie zatrzymam się na jednym chipsie. Zjem wszystkie. Pyszności. Po tak obfitej przekąsce można wydostać klucz. Oto i on. Okej, okay, Alice. Jeszcze tylko jedna szafka do otwarcia. Okej. Mamy klucz. Myślę, że użyjemy go do otwarcia kłódki. W końcu jesteśmy wolne. Super. Co nas czeka w pierwszej rundzie? Rewelacja. Dziewczyny, czy kiedykolwiek widziałyście większy i bardziej apetyczny tort? Chcę go zjeść. Chwila. Najpierw musimy zdecydować, kto będzie lizał, kto gryzł, a kto patrzył i zazdrościł. Proponuję zrobić to za pomocą kart. Dziewczyny, ja będę lizał tort. A ja będę go gryzła. Mam więcej szczęścia niż ty. Kurcza, ja będę musiała po prostu poczekać na kolejną rundę. Wiem, nie wolno mi dotykać ciasta ustami, ale nikt nie wspominał nic o palcach. Niam. Ej, ręce plecz od tortu. Przecież ja mam go jeszcze lizać. No co to zrobiłeś? Dobra, do dzieła. Zaraz zlizzę cały pyszny krem z tego tortu. Wystarczy. Mam jeść tort bez kremu? To niesprawiedliwe. Ale dlaczego? Mam pełne prawo zlizać tyle kremu z tortu, ile zechcę. Nikt nawet się ze mną nie podzieli. Jenny, dzięki za pomoc. Czeka na mnie pyszne ciasto. A ja mam jeszcze trochę kremu na twarzy. Niech sobie krem ze swojej twarzy, a ja wciągnę cały kawałek tortu. Lili może jednak się ze mną podzielisz. I z Jenny, oczywiście. Nie ma mowy. Tak? Wiesz, jak kończą tacy chciwi ludzie? Właśnie tak. Co ty narobiłeś? Jestem cała w torcie. zamiast deseru mam tu wielki bałagan. Myślisz, że tak po prostu to zostawię? Nie mam mowy. Ej, gdzie ty to rzucasz? Jak śmiesz. Mike, za wcześnie się cieszyłeś. Tobie też się dostanie. Ej, szkoda, że nie widzicie swoich słodkich minek. Co to za zapach? Czy to wydobywa się spod klosza? Chyba tak. Mike, podnoś. Musimy się dowiedzieć, co tak śmierdzi. Ojej. Na widok tej ryby robi mi się niedobrze. Obrzydliwa. Wylosujmy szybko karty. Im szybciej to zrobimy, tym szybciej pozbędziemy się tej paskudnej ryby. O rany, będę musiał ją lizać. Teraz cieszę się, że będę musiała tylko patrzeć. Ojej, muszę być ostrożniejsza. Co? Nie, na pewno tego nie ugryzę. Jak to nie? Dobra, zaczyna ten, kto oblizuje. No to ja... Dobra, myślę, że dam radę. Liznąłeś, ale to nie wystarczy. Ryba musi być całkowicie polizana. Dlaczego? Zaraz zwymiotuję. To okropne. Zaraz ci pomogę, mój drogi. No co za ubaw. Bez twojej pomocy Mike jeszcze długo lizałby tę rybę. Fu, to chydne. Najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. I wszystko przez lili. Będę musiał się na niej odegrać. No cóż, ja oblizałem rybę, a teraz ty musisz ją zjeść smacznego! No na co czekasz? Żuj! No nieźle, poszło super! Fuu, co za smród. Dojadaj ją! Spadaj, nie zamierzam nic dojadać! A, dlaczego wszystko leci na mnie? To bolało! Po rybie na pewno czeka na nas coś smacznego. Przekonajmy się. O nie ma zakra. Śmierdzi gorzej niż ryba. Dziewczyny, pospieszmy się i losujmy karty. Niestety będę musiał to ugryźć. Tyle wygrać. Będę Was obserwować, ale mam szczęście. O nie! Będę musiała to polizać. Dobra, jestem silną i odważną dziewczyną, więc zrobię to szybko ważniejsze, aby zabezpieczyć się przed tym zapachem. Pomoże mi w tym klamerka. Patrz jak się wciągnęła, chyba jej się podoba. Fajna klamerka, co? Fu, oddajcie mi ją! Nie wytrzymam tego. Lepiej wezmę drugą. Mike, twoja kolej. Nie wierzę, że muszę to jeść. Spróbuję. Fu, nie, to niewykonalne! Musisz go dojeść. Dawaj, dawaj. No, dobra! Najważniejsze to wstrzymać oddech. Ochyda. Oh, Trudniejszego zadania w życiu nie miałem. No, w końcu pozbyliśmy się tego śmierdziucha. Tak, w końcu można wziąć głęboki oddech. Dziewczyny, za wcześnie się cieszycie! Nie. Dobrze mi. Mnie też tracę równowagę. Wow, nie wiedziałem, że moje beknięcie może mieć taką moc. Wiecie co? To w sumie jest całkiem zabawne. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś dobrego do jedzenia. Jeszcze nie podniosłam pokrywy. Mogę to zrobić? Ups, nie zazdroszczę temu, kto będzie musiał lizać tego kaktusa. Może nie jest kujący? Jednak jest! Z palca starczy mi igła! jedna Jenny. Dobrze, że zawsze mam przy sobie plaster. Wyciągnę kolec i zakleję ranę. Już nie będzie bolało. Dzięki, jesteś kochany. Pora losować karty. Ura, znowu mi się udało. Super. O nie, za jakie grzechy. Co? Ja będę musiała to gryźć. Naprawdę? To straszne. Jenny, ty pierwsza! N nie ma mowy, ty zaczynaj! Ty! Nie, ty! No ci już! Lisz! Ty pierwsza! Nie, ty! Wystarczy, zagrajcie w kamień, papiernożyce! Przez was już nie boli głowa! Dobra, kamień papiernożyce! Wygrałam! To oznacza, że ty zaczynasz! Zrobię to ostrożnie, żeby igły nie wbiły mi się w język. Zobaczcie, ile ich jest. Przeszły na wylot! Jak to boli! Co ja teraz zrobię? Będę musiał odciąć sobie język! Żartowałem, to nie jest prawdziwy język. Co? Nie jest prawdziwy? Bierz się do roboty. Lisz go prawdziwym językiem. Po co mam się męczyć? O gole tego kaktusa. Przestań, to był błąd. Co? O, Lili, przepraszam, nie chciałem. Kaktus jest teraz bez igieł. Mogę go polizać. Wcale nie jest już taki straszny, ale smakiem na pewno nie powala. Spróbuję. Z nas wszystkich tylko ja poczułam jego igłę. Jakie to niesprawiedliwe. Fuj, smakuje jak. Prawa, okropieństwo! Mam już was dosyć, dlaczego to wy macie pecha, a mi się za to dostaje. Nie powinno tak być. Następnym razem bądźcie ostrożniejsi. Podnieśmy pokrywkę razem. No, wreszcie coś pysznego! Pospieszmy się i losujmy karty. Zobaczymy, kto ma szczęście, a kto pecha. Ale najpierw porządnie przetasuję. Świetnie. Nie poczuję smaku tej gumy. Ale za to kaktusa i ryby jak najbardziej. Hura, będę rzuć gumę! I to jest prawdziwe szczęście. Lizanie gumy? No nie wiem. Lili, daj mi to. Zacznę pierwsza. Guma jest bardzo smaczna, więc może lizanie jej stale nie jest takim złym pomysłem. Mogę rozwinąć tarolkę i polizać każdy milimetr gumy. Już mi ślinka cieknie. O nie! Obślinisz mi całą gumę. Nie pozwolę na to. Wow, ale dobra. Nie no, to już teraz wygląda strasznie obrzydliwie. Zniszczyłaś moją gumę. Nie chcę już jej. Macznego. Muszę spróbować Nie dam rady O nie, to obrzydliwe Spójrzcie, jaka ta guma Dziewczyny, szybciej dowiedzmy się, co nas czeka w ostatniej rundzie Tylko jedno małe ciasteczko? Niewiele Ale ktoś z nas będzie miał szczęście O Sprawdźmy kto! Co za porażka! Chociaż zasady są po to, żeby je łamać! Po prostu je zjem! Chyba ślisz, nie pozwolimy ci na to. Usiądź wygodnie i patrz, jak zjadamy to pyszne ciasteczko. Będę je gryźć! Super! A ja tylko lizać! To nie ma sensu. Właśnie, że ma. Bo ja zaczynam. Wyliżę calutki, pyszny kremik ze środka. Nic ci nie zostawię. Co? Krem? Tylko nie to. Tak, tak. A ty dostaniesz oreo o smaku mojej śliny. To obrzydliwe! Czy muszę tego próbować? No a jak? Uj, no zaraz zwymiotuję. Nigdy nie myślałam, że Oreo może być tak obrzydliwe. Ej, co to ma być? Dlaczego wszystko co obślinione zawsze leci na mnie? Ochyda. Oh,